7 i 8 grudnia po raz kolejny odbył się jarmark na Nikiszu. To największa tego typu impreza promująca Nikiszowiec. Z roku na rok przyciąga tysiące zwiedzających i kilkudziesięciu wystawców prezentujących rękodzieło, biżuterię, malarstwo oraz rzemiosło lokalne.
Każdy miś jest inny, każdego muszę wykonać, do każdego podchodzę inaczej, także nie idzie tego określić. No trzeba zrobić całego misia na szydełku, potem go ubrać. Każdy ma swoje imię i trzeba w nie dać dużo serducha.
Pali mi się robota w rękach.
Jak się pani podoba?
Bardzo, jestem wystawcą, tylko właśnie wyszłam ze swojego namiotu i stoiska. Ale podoba mi się bardzo, lubię klimat, który jest zimą na Nikiszowcu. Zresztą myślę, że Nikiszowiec o każdej porze roku jest wyjątkowy. Także bardzo szczególny wieczór, dzień.
Kolega to znalazł na strychu od babci, zrobiło się sprzęt. Raz my zagrali, drugi raz i zaczęli nas po prostu. Podobała się ludziom. No, biorą na imprezy.
Halo, proszę pana, proszę otworzyć oczy. Jeśli nie reaguje, zapewniamy sobie wsparcie osoby postronnej. Bardzo proszę panią, żeby pani została.
Tu mamy takie społeczeństwo dosyć krępujące się, tym niemniej jednak nieśmiałe pytania były. Wiele osób sobie odświeżyło swoje stare umiejętności i myślę, że to też jest jakiś skutek.
Odchylamy głowę do tyłu, udrażniając drogi oddechowe, rękoczyn czoło, żuchwa. Nachylamy się i liczymy do 10.
Wracam na Nikiszowiec, jak mam okazję, to lubię ten kontakt z ludźmi, którzy go odwiedzają i lubią te jarmarki, stragany.
Kto jeszcze chciał?
Jarmark na Nikiszu nadal jest przedsięwzięciem niekomercyjnym, integrującym mieszkańców i promującym niezwykłe osiedle. Wydarzenie jest też okazją do zaprezentowania się instytucji i firm działających na terenie dzielnicy i w regionie. Wśród wykonawców pojawił się m.in. zespół The Chance, czyli trzy kobiece głosy prezentujące światowe hity muzyczne, także świąteczne.
Maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Yeah. Pójdźmy wszyscy do stajenki, wyznajemy Boga w Tobie, co się narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarta mocy, co się Narodził tej nocy, byś nas wyrwał z czarna mocy.
Publiczność nas bardzo mocno rozgrzała, także naprawdę no, było przecudownie, aż żal było opuszczać scenę, naprawdę.
Tak, i pomimo tego, że temperatura jest naprawdę niska, to nie dała nas zjeść, bo publiczność nas rozgrzała dokumentnie.
Bardzo dziękujemy za zaproszenie i cieszymy się, że mogliśmy z wami być.
A przede wszystkim za tą uroczą podkówkę, która nam teraz naprawdę będzie jeszcze więcej szczęścia przynosić, także dziękujemy i mam nadzieję, że jeszcze tutaj wrócimy nie raz.
Głównym organizatorem tegorocznego jarmarku było Centrum Aktywności Lokalnej w Nikiszowcu, działające w ramach Stowarzyszenia Fabryka Inicjatyw Lokalnych, partnera Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej w Katowicach.
Jarmark udał nam się bardzo, znaczy wczoraj byliśmy w fatalnym nastroju, bo rzeczywiście Ksawery nam bardzo wszystko popsuł, ale dzisiaj to wszystko w dwójnasób jest oddane, bo nigdy jeszcze nie mieliśmy tylu ludzi, nigdy jeszcze nie było tak fajnej atmosfery chyba jak w tym roku.
Samochodzik skarbonka.
Ręcznie wyrabiany tutaj przez pana.
Może sobie, ale to jest taka skarbonka, gdzie można wyciągnąć i tak pieniądze, także... Tak, i można go pomalować farbami akrylowymi.
To do czego to będzie służyło? Na jaki cel będziecie zbierać?
To będzie na prezent.
To będzie na prezent, tak.
dla mojego bratanka.
Jest taki wybór, że w zasadzie nie wiadomo, co odrzucić, bo tutaj wszystko by się chciało mieć.
Mi najbardziej smakowały oscypki.
Dobra, ja bym zbijają się wszystkie stoiska.
Jak co roku jesteśmy tutaj z wszystkimi dziećmi, cała rodzinka tutaj. No i bardzo fajnie spędzamy czas.
Najbardziej mi się podoba karuzela.
Kto mówi, sieje, kto słucha, zbiera. Takie mądrości. To jeszcze chyba trochę nie ogarniasz tego, ale kiedyś to zrozumiesz. Byliśmy na kolejce, byliśmy na karuzeli, słuchaliśmy zespołu. Tak więc już powoli kończymy, wracamy, bo już trochę zimno, ale bardzo, bardzo fajnie.
Impreza się podoba, super. Pierwszy raz jesteśmy tu na Nikiszowcu. Poza jarmarkiem to bardzo ciekawa architektura tego osiedla w ogóle.
Jarmark był współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego, a patronat honorowy objął nad nim prezydent miasta Piotr Uszok.
Z reguły pół godziny po zakończeniu już dzwonimy do siebie, myśląc, co będzie w przyszłym roku. Na pewno tak, na pewno pierwszy weekend po Barbórce w 2014 roku będzie kolejny jarmark, siódmy, także już możemy zaprosić.
Wesołych świąt!
Dla nas okres świąteczny to taki okres rodzinny. Czy z Pana punktu widzenia jako gospodarza tego miasta możemy mówić, że Boże Narodzenie to czas rodzinny i świąteczny, czy jednak musi Pan także godzić swoje obowiązki z obowiązkami wobec miasta?
Jeżeli się zarządza miastem, to nie ma dnia spokoju. Zawsze może coś się wydarzyć. Trzeba być cały czas w gotowości Pełnej gotowości i dyspozycji. Ale nie ukrywam, że dla mnie, tak jak inne święta z reguły są związane z uczestnictwem w różnego rodzaju oficjalnych wydarzeniach, tak staram się święta Bożego Narodzenia przede wszystkim dedykować rodzinie, spędzić z nimi ten czas wolny, czas przede wszystkim też przeżyć religijnych, tak? Bo to są święta o absolutnie tutaj podstawie i przesłankach religijnych, więc dla mnie to jest czas i przeżyć religijnych, i spędzania tego czasu w najbliższym gronie z mamą, z żoną, z dziećmi, z siostrą i tak pozostaje od wielu, wielu lat.
Panie prezydencie, 30 sekund na zastanowienie się. Święta się kojarzą także z prezentem, takim tradycyjnym dzieciątkiem, które nas odwiedza. Czego prezydent spodziewałby się zobaczyć pod choinką?
To znaczy, to z jednej strony jest pewne oczekiwanie i ma to być niespodzianka, zaskoczenie, ale z drugiej strony trzeba mieć świadomość, żeby umieć kupić coś, co rzeczywiście naprawdę będzie drugiej osobie potrzebne. Nie jest to łatwe. Ja powiem szczerze, nigdy nie mam sugestii żadnych w stosunku do najbliższej rodziny, ale zawsze im się udaje kupić coś, co rzeczywiście jest przeze mnie oczekiwane i zawsze był to strzał w dziesiątkę. Wynika z tego, że i żona, i dzieci mnie bardzo dokładnie obserwują i znają moje potrzeby. Myślę, że również w tym roku będzie to miłe zaskoczenie. Trudno mi teraz mówić co, bo mogło to być traktowane czy potraktowane jako pewna sugestia zakupu.
Gdyby porozmawiać o chwilę o abstrakcyjnej sytuacji i o wieczerzy wigilijnej, przy której zasiadają poza włodarzami miasta także mieszkańcy Katowic, to takie najważniejsze życzenia przy łamaniu opłatkiem z Pana strony to jakie byłyby?
Znaczy, żyjemy w bardzo gorących czasach, pełnych emocji, pewnych przesileń. Chciałbym, żeby ten czas Świąt Bożego Narodzenia był czasem spokoju, wzajemnego szacunku, zrozumienia, aby te uczucia były głębsze niż w normalnym dniu powszednim, abyśmy dla siebie mieli więcej czasu, abyśmy potrafili bardziej słuchać niż mówić, oby przede wszystkim było nam dane spędzić ten czas w gronie osób najbliższych nam, w gronie rodziny, dzieci, rodziców. To jest przede wszystkim wymiar rodzinny tych świąt. To wynika z natury narodzin Jezusa Chrystusa i chcę, żeby ten czas przede wszystkim był czasem rodzinnym dla wszystkich mieszkańców Katowic.